Słuchajcie, drodzy widzowie, w końcu dobre informacje dla ludzi, którzy stwierdzili, że będą chcieli sobie kupić skinki, jakieś tu koski, jakieś tu inne rzeczy, ponieważ zaczęły sobie poszczególne skiny spadać w dół. Czy jest to dobra informacja dla ludzi, którzy chcieli kupić skiny? Jak najbardziej. Ktoś powie, że pięć procent to jest nic. No właśnie ja wam powiem tak, że ja mam inny mindset, ze względu na to, że jak weźmiemy sobie na przykład takie trzy tysiące dolarów razy kurs dolara trzy sześćdziesiąt siedem, jedenaście tysięcy złotych i wyobraźcie sobie, że to pójdzie o trzy procent w dół. Niby nic, ale trzysta trzydzieści złotych to jest. Czy według was trzysta trzydzieści złotych to dużo czy mało? No według mnie to dużo, co nie? Mieć trzysta trzydzieści złotych to jest fajna rzecz, a nie mieć. Ktoś powie, no dobra, ale to dla tych, którzy kupują drogie s-, tak i nie. Wychodzę z założenia, że dziesięć tysięcy na jakieś tu skinki to już jest kwota normalna, mam wrażenie, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. W sensie już ludzie się przyzwyczaili, że te skiny tyle kosztują, a nawet jeżeli was ten argument nie przekonuje, to spoko, większość tańszych kos również zaczyna po prostu pomału spadać. Więc bardzo fajnie zaczyna się dziać na markecie. Czy będą to ceny tańsze niż jeżeli były dwudziestego trzeciego, drugiego? A no bardziej trzeciego, bo trzeciego wyszła tak aktualizacja, wiecie, wieczorem. A tak i też nie. Z tego co widzimy, niektóre kosy już mniej więcej się prawie, no prawie, no prawie ustabilizowały z naciskiem na prawie, co nie? Bo widzimy, że czasami się sprzedają za tysiąc sto, widzimy coś tego typu, ale czy to spadnie na przykład do dziewięciuset, taki Bowie? Nie mam zielonego pojęcia, ciężko mi jest to stwierdzić tak szczerze. Tutaj również widzimy, że było siedemset sześćdziesiąt dwa, teraz jest tysiąc trzysta, no i się coraz bardziej osłabiają buy ordery, jak i w zasadzie te ceny, no bo wcześniej sobie odbiło jakby nigdy nic na tysiąc pięćset, tysiąc czterysta, czyli można by powiedzieć, że no bliżej wróciło tej ceny, niżeli tej ceny, co nie? Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy według was jest to dobry czas na zakup, czy nie jest to dobry czas na zakup. Ja osobiście uważam, że fajna sprawa, ze względu na to, że no co, no po co mają być te skiny takie drogie, tak? Daliby kurde te safajery, daliby te ruby za dziesięć dolarów i każdy byłby zadowolony, tak? W końcu można byłoby sobie pograć fajnymi skinkami, a nie jakieś tutaj widzimy na markecie Rust Coaty, które są warte ile? trzysta, no i trzysta złotych za kawałek rdzy, no nie, no panowie, to weźcie to w ogóle. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy będziecie kupować, czy nie będziecie kupować. I jaki jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla rąk wspierających w postaci sponsora, jak i newplayera. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, no i cześć.